Hejka, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest 6 grudnia i dopiero co wstałam. I patrzę i czekają na mnie prezenty, więc idę je szybko rozpakować i szykuję się do szkoły. Tak, mamy prezent i idę się go otwierać. A, skarpety! Z tym stworkiem. Patrzcie, mega ładne. Są takie, takie i takie. I najlepszy prezent, czyli sweter. I też jest torba słodyczy, ale to pokażę wam potem. A więc moje ubranie dzisiaj tak się prezentuje. I zaraz idziemy zobaczyć do Ani, co ona tam porabia. Co, Ania?
Krowę
Krowę trafiłaś? O, nowe!
Zobacz, jaka fajna poduszka.
A tu Wiktora prezent z kalendarza. I zobaczcie, ja też dostałam takie słodycze i Ania. Mam pełno takich. A Ania, chcesz pokazać swój prezent?
Ale jaki?
Z kalendarza i od Mikołaja?
Nie liczyć tego, że kolejny kalendarz.
Ej, patrzcie, będziemy mieć już 4 kalendarze.
Tu mam jeszcze
Zobaczcie. Tyle słodyczy. Ja też tyle dostałam.
takiego fajnego pieska.
Tylko jeszcze tego nie wyjęłam.
To będzie i taki fajny zestaw Barbie. I później jechał sobie do szkoły.
Wow. Teraz trzeba otwierać i nie idziemy do szkoły, tak?
Ej, dzisiaj... Ej, nie, bo dzisiaj jadę na Mikołajki.
Dobra, teraz idziemy zobaczyć do Wiktora. A potem otworzę swój kalendarz. Jak wrażenia?
Gogle są świąteczne.
O, no.
Wrażenie? Ogólnie super, ładuje mi się powerbank. Ale niestety,
Tutaj Wiktor dostał w kalendarzu takie coś, taką poduszkę i takiego powerbanka,
który się będzie ładował jeszcze przez 4 godziny.
Dobra, teraz idziemy otworzyć mój kalendarz. Dobra. O, jeszcze te skarpety muszę koniecznie zapakować. Tutaj jest moja torba ze słodyczami. A tu mamy kalendarz. Poczekajcie, światło zapalę. I będziemy zaraz go otwierać. Dobra, jest trochę słaba jakość, ale jest mega rano. I otwieramy kalendarz od Elizy.
Ania, zobacz! Posypka i lukier będzie miał do pierniczków. I Ania wam pokazuje krowę. Z Milka Secret Boxa.
Kinga.
Patrz, ale my jeszcze takie nie mieliśmy, to są śnieżynki.
Zobacz. <laughs> Nie macie.
Ej, dobra. Dobra, dobra. No to w kalendarzu od Alicji mamy taki zielony lukier i taką niebieską posypkę.
Jak się ten rozwiązał?
Musisz za gumkę pociągnąć.
Wiktor.
O, i tu Ania bawi się nosem.
Posypkę i lukier dostałaś?
To do zobaczenia potem. Dobra, jednak nie wytrzymałam i musiałam rozpakować wszystkie słodycze, wywaliłam je na podłogę. Dostałam kolejny kalendarz adwentowy, z którego wypadają czekoladki, ale nieważne. Też mam knopersy. Ania chodzi ze swoimi prezentami. A ja się cieszę, że jej się podoba.
A to nie jest prezent.
Cieszę, że ci się piesek z kalendarza podoba, bo tak się zastanawiałam, czy ci się spodoba. Dobra, więc idziemy teraz na śniadanko.
Ja wszystkie.
Dobra, odzywam się do Was po szkole. Nie wiem, czy wam pokazywałam mój outfit. Tak wygląda. I pokażę Wam teraz moją torbę ze słodyczami, co tam jest. I nie wiem, czy pokazywałam Wam to, co dostałam w kalendarzu od koleżanki. To jest zielony lukier i taka niebieska posypka fajna. I teraz Wam pokażę, co dostałam w tej torbie pełnej słodyczy. Naprawdę mega się cieszę. Okej, to patrzymy, co tu mam. Kalendarz adwentowy, kolejny. Mini Kinder Bueno. Jeżyki. O matko, kolejne ptasie mleczko. Nie lubię ptasiego mleczka. O, krówki. Ja kocham krówki. Kinder niespodzianka. Jakieś takie krakuski, nie wiem. Kolejne ciastka. Milka Secret Box. Patrzcie. Ani się trafiła tutaj brokatowa krowa. Co to jest? Nie wiem, coś takiego. Ej, to ma dziwne, tu tył ma taki dziwny. Precelki. No dobra. Kinder Delice.
Ciasteczka. O matko, ile tego. Mamba. Ja chyba to będę jadła przez rok. Pierniczki w czekoladzie. No, tak. Giga czekolada WW. Jakieś żelki. Kinder Cards. Kolejne żelki, te są dobre. Ja je lubię. Są takie mięciutkie. Trzy knopersy. Jakieś cukierki nie dziadkowe. Dziadki lubią takie cukierki. Zawsze. Orzeszki, czyli coś, czego nienawidzę. Nie, orzeszki są okropne. I ciastka kolejne. Ja je lubię. No i pusto. O matko, patrzcie. Gdzie ja to wszystko pochowam? A, jeszcze pokażę wam, co dostaliśmy w szkole. Myślałam, że nic nie dostaniemy. Coś dostaliśmy. Poczekaj, ja was tu postawię na chwilę. Muszę rozpakować plecak. I tu znaleźć. No to tak, dostaliśmy Kinder Mleczną kanapkę, baton i jeszcze taki cukierek, ale nie mogę go znaleźć, więc do zobaczenia potem.
Źle, Kinkusio.
Uważaj, mama, uważaj, bo
Źle? Dobra, ja nagrywam, mama. Otwieram kalendarz adwentowy.
Mama, uważaj, bo misiek się pojawia.
A wszyscy czekają na te czekoladki. A ja muszę otworzyć dwa zaległe okienka, bo zapomniałam wczoraj. Szósty był wczoraj. Nie, dzisiaj szósty.
Nie, dzisiaj.
Dzisiaj jest szósty.
To muszę najpierw piątkę otworzyć. Zaraz, gdzie jest piątka? Nie widzę, nie ma piątki. A.
Już stał się zwyczajnym misiem polarnym.
Ja piątkę rozwaliłam, gdy otwierałam.
Zobaczymy. Zobaczymy, co jest... O, Chocobos jest w piątce.
Ja poproszę. Poproszę rzucić mi.
Czemu?
Bo chcę go zjeść.
Ale miałaś mi z tego pomóc. Jest Chocobos.
Ja wolę szokobonsa.
Ale z tego, bo z tego mama nie schowam. I szóstka. O! Jajko wielkanocne. No, normalne jajko wielkanocne.
Z bombkami jakby.
Bo bożonarodzeniowe.
To chyba z Wielkanocy jakieś dostali. I teraz ten. Piątka.
To od razu mi piątkę dawaj.
Zobaczymy, co jest. Ptaszek! Ania, a co u ciebie było? Bo u mnie jest ptaszek.
Nie pamiętam.
Złapiesz?
Też polskie.
No, ptaszek.
I szóstka, co mamy? Kurczę. O, bałwanek.
A ja miałam coś innego.
Chcesz? Masz, mama, szokobonsa. Ale możesz, Ania, sobie ciastko otworzyć, jak chcesz.
No, nie.
Nie, włóż do szuflady, będziemy przechodzić, kiedy będzie nam się chciało.
Mama, a ja mogę też tobie dać.
Na razie nie chcę.
No tak, no.
A masz, Ania, swój kalendarz otwarty i masz tam jakieś zaległe okienka? A.
Zawsze i wszędzie Ania zaległych okienek nie będzie miała.
To ja zjem takie jajeczko.
O, brawo.
Albo pusto.
Ciekawe, co jest w środku.
Pokaż. Jest coś.
To szokobons. Tylko mniejszy.
O.
Mam ja już zjeść szokobonsa.
A papierek?
Więc jajeczko było bardzo dobre, tylko że wielkanocne.
Zbierasz?